Witam was ponownie wszystkich moich ukochanych. Jesteśmy znowu w świecie Wiedźmina. Nagrywam na archiwum i sprawa jest dotycząca... Moi drodzy, sprawa jest dotycząca mieczu Brokvar, którego tutaj Cerys też szukała, ale my tego mieczu nie potrafimy znaleźć. Musimy znaleźć przede wszystkim klucz. O. Klucz do piwnicy. I możemy teraz wejść do piwnicy. Miecza? Miecza chyba się mówi, miecza. Siema, cześć, cześć. Uwaga. Bum. No tu jakaś zjawa zaraz się pojawi pewnie, nie? Brokvar jest. Ale...
Co to jest grane?
O kurwa. Zapalmy lepiej światło. Zapalmy lepiej wszędzie światło. Proszę zapalić światło. Gdzie jest ten Brokvar? Pokażcie go. Wyrzut sumienia. On, chyba że on jest... Jest. Przedmiot potrzebny do wykonania zadania. Dobra, idziemy. Mam Brokvar.
Jak, znalazłeś miecz?
Tak.
Znalazłem.
No to prowadź.
Mhm.
Kiedyś przyjaźniliście się z moim ojcem, prawda?
Mam nadzieję, że dalej się przyjaźnimy.
Ale słyszałam, że kiedyś coś was poróżniło. Ktoś.
Chodzi ci o tę historię z Yennefer? To było dawno. Jeszcze zanim Krach poznał twoją matkę.
Ale Yennefer znała już ciebie.
Z Yen to nigdy nie była prosta sprawa.
To co cię tak do niej ciągnie?
Nie wiem. Może to, że nigdy nie lubiłem chodzić na łatwiznę.
Teraz mnie nic do niej już nie ciągnie.
Kapłanki na was strasznie ciemne. Na ciebie i czarodziejkę, coś się mówi.
Powiedziałem jej, że mam ją w dupie.
Wiedźmin.
Jakby syn Brana na tronie siedział, żaden czarny stopy na Skellige by nie
Heimdall czuwa nad klanem Tuirseach. Krew królów!
I co?
Jajco. Idziemy.
To gdzie właściwie jest Yennefer?
Nie wiem. Czemu pytasz?
Bo się dziwię, że cię tak puściła.
Co to znaczy puściła?
Nic, nic. Po prostu mam wrażenie, że nie lubi spuszczać cię z oczu. O, zobacz, tam są.
Dobra.
Potwornie tu jasno, aż w oczy kole.
Świeże powietrze dobrze ci zrobi.
Bogowie nie będą zadowoleni.
Jarlu, to nasi goście, pamiętasz?
Co ci się stało w rękę?
Poświęciłem ją bogom.
Wybacz, Jarlu, Geralt nie zna jeszcze dobrze naszych obyczajów. Na Skellige jesteśmy blisko bogów, a im ktoś jest bliżej, tym składa im większe ofiary. Wierzymy, że najwięcej, co człowiek może dać, to własny ból i poświęcenie.
Słyszeć głos bogów to dar, nie poświęcenie.
Te głosy, które słyszysz,
Głosy bogów.
to nie bogowie.
Wasz słowa, cudzoziemcze. Jesteś na skelijskiej ziemi, a tu oddajemy cześć bogom. Gdyby nie to, że jesteś gościem an Craite.
Jarlu, Wiedźmin na pewno nie chciał cię obrazić. Wysłuchajmy, co ma do powiedzenia.
To ma raczej związek z twoim zmarłym bratem.
Powiedziałam Geraltowi o Akim. Doszliśmy do wniosku, że...
Że bogowie mają do ciebie żal z jego powodu. Dlatego trzeba go przeprosić.
I ja nie chciałem. Aki wpadł do wody, bogowie się rozgniewają.
Pomogę ci i obiecuję, że zrobię co w mojej mocy, żeby ich nie rozgniewać.
Wysłuchaj Wiedźmina, Jarlu. Bogowie na pewno chcieliby, żebyś pogodził się z Akim.
Co powinienem uczynić?
Pamiętasz, w którym miejscu Aki wpadł do wody?
Na wschodnim krańcu wyspy, niedaleko wejścia do zatoki. Zniosło nas pod igłę Ululi.
To niebezpieczne miejsce. Zdradliwe wiry pochłaniają tam rok w rok co najmniej kilku żeglarzy.
Musimy tam popłynąć. Żeby duch Akiego mógł spoczywać w pokoju, trzeba zwrócić brokwar jego szczątkom.
Nie, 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 nie! Bogowie będą źli. Ja czuję to.
Jarlu, nie lękaj się. Bogowie kochają ciebie, kochali i Akiego. Na pewno tego chcą.
Może wystarczy, jeśli popłynę sam. Ostatecznie chodzi o to, żeby oddać miecz, mniejsza o to, czyimi rękoma. Aki miał przy sobie coś, po czym mógłbym go rozpoznać? Coś, co wytrzymałoby pod wodą tyle czasu?
No.
Rodowy pierścień.
Rodowy pierścień.
To powinno wystarczyć.
Dobra.
Płynę.
Dobra, przypomnę historię, jaka jest tutaj z tym Uladrykiem.
Ciągną tacy z kontynentu, a potem ich trupy trzeba.
Uldarykiem? Uladrykiem, Uldarykiem. Historia była taka, że ogólnie on od dłuższego czasu po prostu oszalał. Jakby ludzie, którzy widzą, on ciągle gada o tym, że mu się coś śniło, bogowie, że mu się śnili, że jakaś śmierć. Ogólnie ciągle ma tak zwane nie widzenia, tylko takie sny jakieś popieprzone i one go męczą. I on potem po tym wszystkim idzie i się samo okalecza. I w ogóle jest jakiś taki jak bardzo chory psychicznie. No i próbowaliśmy się dowiedzieć, o co chodzi, co tu się wydarzyło. Ten starszy chłop to jest taki jakby myszowór, no to jest taki jego, nie wiem jak to nazwać, taki jego trochę szaman, który mu tam niby interpretował te wiersze i tak dalej, znaczy wiersze, te sny. Ale my w końcu postanowiliśmy pomóc, bo Cerys chciała to jakby dowiedzieć się, co jest powodem. No i okazuje się, że generalnie miał brata kiedyś i temu bratu należał się według zasad przejmowania, Jezus, jak to się nazywa, rodowego. Ojciec powinien dać pierwszemu synowi, tak, pierworodnemu, czy jakoś tak, powinien przekazać miecz. No ale ten miecz tak naprawdę nie został przekazany, nie trzymał go ten jego brat, tylko on sam sobie go przywłaszczył jakby. I przez to klątwa na niego spadła, bo gdy ten brat wypadł tam z łodzi i w ogóle zginął, to wtedy go zaczął nawiedzać. Jakby to takie przekleństwo było, że... No, coś takiego, nie? Nie wiem, czy to dobrze wytłumaczyłem, bo jestem chory. Krzywy maszt wskazuje skarb, byle głupiec go nie znajdzie. O, widzicie? Klątwa miecza.
To chyba tutaj.
No i teraz generalnie jak w większości tych klątw w Wiedźminie trzeba, żeby klątwa zeszła, to wystarczy, prawda, co? Jakiś przedmiot oddać, który został skradziony, albo trzeba przeprosić, albo trzeba coś tam, coś tam. A więc w tym wypadku trzeba złożyć miecz. Tutaj, a gdzie ten miecz? To on? A, dał mu do rąk chyba ten miecz, tak? Dał mu do rąk, dobra. To jest kilka różnych ciał.
Dobra, wracamy. Może się nie utopimy.
Zobaczymy, czy to coś dało. Czas wrócić do Udalryka.
Udalryk, a ja myślałem, że Uldaryk. Udalryk. <clears throat> Nie, jutro nie będzie pączków, jutro będą te... Bo pączki mnie nudzą, kurde, no pączki są nudne. No bo co, no to ja robię jutro drożdżówki, wiesz? Drożdżówki i jakieś obiadowe takie danko, jakiś kebab albo burger. Pójdę dziś do sklepu i nakupię rzeczy. O! Co się wydarzyło?
Nigdy nie znałem kogoś tak odważnego i tak oddanego Bogom.
Nieprzespana noc.
Czemu? Czemu to zrobiłeś?
A łeb mu uciąłeś?
Co
Taki łeb?
Co się dzieje?
on zrobił?
Udalryk. Głosy kazały mu wyłupić sobie oko.
Oho!
Co? Czemu to zrobiłeś?
Taka była wola bogów. To ofiara.
Wyłupił sobie oko.
Za Akiego.
No to pięknie.
Kiedy bogowie przemówili? Zaraz jak wypłynąłem?
Jakiś czas potem zmogła mnie senność, położyłem się. Wtedy objawili mi swoją wolę.
Zawsze przemawiają, gdy śpisz?
Zawsze.
Co wtedy widzisz? Wzywają cię w jakieś konkretne miejsce?
Do mojego dawnego domu każą palić pochodnie i przemawiają z cienia.
Ja pierdzielę, bo ja nie pamiętam tego questa, a czy to nie jest tak, że jeżeli oni mówią przez sen, to te chochliki gówniane, te małe bożki, one przez sen zawsze zakłócały, nie? Ludziom.
Czego dokładnie chcieli bogowie, pamiętasz? Co ci powiedzieli?
Byli źli. Głos powiedział: podły człowieku, nie pomogłeś Akiemu, a teraz nie popłynąłeś błagać o przebaczenie.
A może nie, może jednak, może za bardzo
Wykol sobie oko, cierp i żałuj za zło, którego dokonałeś.
Powiedziałeś, że bogowie przemawiają z cienia. To dlatego nie pozwalasz palić tu światła?
W moich snach czasem widzę ich postać, gdy pochodnie palą się wystarczająco jasno.
To wielki zaszczyt widzieć bogów. Może gdyby w domu było jaśniej, widziałbyś ich też na jawie.
Zwykli ludzie nie są godni oglądać ich oblicza.
Bogowie zawsze oczekują, że złożysz im w ofierze swoje cierpienie?
Tylko ono jest im miłe, dlatego chcą go coraz więcej.
To nie duch brata go prześladuje. Zwróciłem miecz i nic się nie zmieniło.
No to co mu jest?
Możemy gdzieś porozmawiać na osobności?
Chodźmy do pokoju gościnnego.
Kurde, była taka zjawa, która się przyczepia do... Właśnie, przyczepia się do człowieka. To było coś takiego, taki duch jakby. Coś się przyczepiło do niego.
No więc, wiesz, co to jest?
To Him, istota pokoniunkcyjna, bardzo rzadka i bardzo groźna.
Him. A, widzisz.
Przyczepia się do człowieka, który popełnił podły czyn. Przez lata żeruje na jego bólu, podsyca wyrzuty sumienia, w końcu zmusza do okaleczenia.
Brzmi niewesoło. Da się go jakoś pokonać?
Teoretycznie są dwa sposoby.
Ta. Można po wiedźmińsku, można spróbować go oszukać. Ale po wiedźmińsku nuda! Spróbujmy go oszukać w ogóle.
Hima podobno można oszukać. Ktoś musi udać, że robi coś potwornego. Wtedy przeniesie się na nową ofiarę. Kiedy zrozumie, że został oszukany, będzie musiał odejść.
Musimy spróbować.
Nie znam nikogo, komu by się to udało.
Może po prostu nikt nie znalazł dobrego podstępu.
A, nam się uda.
A jaki jest ten drugi sposób?
Nie wiem, Majek.
Wiedźmińskie bestiariusze mówią, że trzeba spędzić noc w leżu Hima, razem z osobą, którą prześladuje.
Znaczy w nawiedzonym domu. Przyjemnie to tam nie jest, ale chyba nocowałeś już w gorszych warunkach.
Na samym nocowaniu się nie skończy. Trzeba wypłoszyć Hima. Musi wyjść z cienia i pokazać swoją postać. Dopiero wtedy będzie można go zranić.
I na pewno będzie chciał oddać.
Widziałaś Udalryka. To nie będzie łatwa walka.
Wiem, że jesteś sceptyczny, ale chociaż spróbujmy znaleźć sposób, jak oszukać Hima.
To może nie być takie proste. Zresztą żadna z metod nie jest doskonała.
To znaczy?
Udalryk może nie wytrzymać całej nocy w leżu Hima.
Myślisz, że Him będzie chciał go zabić?
Sorry, że ziewam. Mało spałem. Idę się położyć zaraz na pół godzinki, aby...
Sam z siebie nie, wtedy straciłby żywiciela. Udalryk jest wycieńczony.
Musimy zrobić ten quest.
Adam wywołuje w nim złe wspomnienia i silne poczucie winy. Him na pewno nie przepuści takiej okazji.
Lubię takie konkretne questy w Wiedźminie, takie wiecie, że jest historia, jest jakiś taki, że
A im więcej bólu sprawił Udalrykowi, tym silniejszy się stanie.
I groźniejszy dla ciebie.
się sami tak zastanawiamy, kurde, czy jak to zrobić?
No a co z tą drugą metodą?
No, takie tam, że ktoś komuś kozę ukradł. To wiadomo, nuda.
Him to demon, a te bardzo trudno podejść. Do tego oszukujący nie może wiedzieć, że oszukuje.
Aha.
Co?
Him przyczepia się do człowieka, który popełnił jakiś paskudny czyn. Wzbudza wyrzuty sumienia i karmi się jego żalem. Problem w tym, że jeśli oszukujący jest pewien, że nie zrobił nic złego, Him to wyczuje.
Czyli jeśli jedno z nas wpadnie na jakiś pomysł, nie może o nim powiedzieć drugiemu, tak? Inaczej podstęp się nie uda.
Właśnie.
Obie metody wydają się ryzykowne, ale dalej myślę, że powinniśmy spróbować podstępu.
Nie wiem, nie jestem przekonany.
Błagam, tylko mi nie mów, że w takich kwestiach też się słuchasz Yennefer. Zresztą jeśli nic nie wymyślimy, zawsze możesz zrobić to po wiedźmińsku.
Dobra, spróbujemy podstaw. O co ci chodzi z Yennefer? Właśnie.
O co ci chodzi z Yennefer? Już któryś raz o niej wspominasz.
O nic, po prostu zauważyłam, że jesteście bardzo zgodni.
Chcesz powiedzieć, że wzięła mnie pod pantofel?
<laughs> Nie to, żebyś był jakiś wyjątkowy. To chyba dotyczy wszystkich mężczyzn. Nieważne, nieokrzesany Skelligijczyk, odważny rycerz czy twardy wiedźmin. Każdy z was w końcu daje się urobić i we wszystkim słucha się kobiety.
I żeby ci udowodnić, że się mylisz, mam cię teraz posłuchać.
Dopóki nie mam na imię Yennefer, ryzyko pantoflarstwa nie zachodzi. No i pamiętaj, że jak nic nie wymyślimy, zrobimy to po twojemu.
No dobra, niech będzie. Spróbujmy oszukać Hyma.
Dobra decyzja.
Jedyne miejsce, w którym możemy coś zdziałać, to leże Hyma, nawiedzony dom.
No to prowadź.
Nie ma co zwlekać.
Rozejrzyjmy się.
Piękna robota. Musieli sprowadzić z Duna z kontynentu.
Stary piec chlebowy. Jeśli wrony nie uwiły gniazd w kominie, to ciągle działa.
Ciri!
Co? Aha.
Nie, to niemożliwe. Zaraza.
Dobra, nieźle działają.
Próbujesz mnie zniechęcić. To dobrze. To znaczy, że się boisz. Ktoś sobie kiedyś złamie nogę albo kark.
Wygląda na starą. Pewnie.
Stłuczone lustro. Pewnie Udalryk bał się zobaczyć Hyma za plecami.
I co?
Jajco.
<clears throat> Kurde, jak tam wskoczyć? A może na dół coś? Dobra. No coś z piecem, nie? Chyba.
Piękna robota. Musieli sprowadzić z Duna z kontynentu.
Dobra, idziemy na górę. <laughs> Nie da się wskoczyć? Kurde, no nie umiem wskoczyć tam do góry.
Ktoś sobie kiedyś złamie nogę albo kark.
Nope. Myślałem, że tędy. Dobra, wczytaj.
Odczarowanie Umy nie było łatwe, ale powiodło się dzięki połączonym wysiłkom Yennefer i wszystkich Wiedźminów. Okazało się, że najbrzydszy człowiek na świecie wcale nie jest człowiekiem, lecz owym elfim czarodziejem, który towarzyszył Ciri w ucieczce przed dzikim gonem. Awalach, bo pod takim
O co ci chodzi, Agulka? No ja wiem, że jest piec podświetlony, ja to rozumiem, wszystko spoko. Dobra, może jeszcze na dole. Tu nie.
Agulka, ale... Czy ty oglądasz tego streama? Ja go zbadałem już 2 razy.
Piękna robota. Musieli sprowadzić z Duna z kontynentu.
Czy ty w ogóle jesteś na live'ie?
Piękna robota. Musieli sprowadzić z Duna z kontynentu.
Bo ja już go zbadałem 3 razy. I teraz jeszcze 5 razy go badam. Czego ty nie wiesz? Czy ty nie oglądasz live'a w ogóle?
Piękna robota. Musieli sprowadzić z Duna z kontynentu.
Masakra jakaś.
I co? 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 I co?
Stara kołyska. Pewnie należała do Udalryka albo Akiego.
Geralt! Geralt, chodź! Chyba mam pomysł.
Wymyśliłaś coś?
Tak, mam plan i to naprawdę może się udać.
Zrzuci dziecko.
Jakieś konkrety?
Po prostu musisz tu na mnie poczekać. Niedługo wrócę.
Może coś więcej.
Przecież sam powiedziałeś, że nie możesz znać szczegółów. Więcej nie powiem, musisz mi zaufać.
Mam nadzieję, że wiesz, co robisz.
Ja pierdzielę, ale mi się spać.
Ja też.
Idę się położyć, kochani, zaraz.
To jak, możemy zaczynać?
Jestem gotowy.
Dobrze, niedługo wrócę. A ty w tym czasie rozpal ogień w piecu.
Dobra.
Tam! Biegnie do starego domu!
Łapcie ją!
Weź je. Musisz je wrzucić do pieca. Zaufaj mi.
Uważajcie, żeby nie zranić dziecka. Oddaj mi dziecko.
Do pieca! Wrzuć je do pieca!
Obyczaju, ty i ta wiedźma Jen.
Serio? Teraz zabijemy ziomeczków jego, tylko dlatego, że se pranka robimy i se prank bro? Myślę, że warto było. Aha. Przeszedł na niego. Dobra, uciekł. Ten Him przeszedł na Wiedźmina. Him przeszedł na Wiedźmina.
Dlaczego? Aki.
A tam piec miał dziurę pewnie, nie? Z drugiej strony ściany czy coś takiego. No ona go wyciągnęła.
Wiedźmin nie popełnił zbrodni. Nie znajdziesz tu ani rozpaczy, ani wyrzutów sumienia. Są tylko zaskoczenie i ulga. Zostałeś oszukany. Musisz odejść.
Aaaa. Kłamczuch, moi drodzy. Przegrany w teleturnieju Kłamczuch.
Już po wszystkim.
Po wszystkim?
Oszukaliśmy Hima. Myślał, że zabijam twoje dziecko i odstąpił od ciebie, żeby przejść na mnie, na nowego żywiciela.
Ale kiedy zobaczył, że małemu nic się nie stało, musiał odejść. Jesteś wolny.
Wolny?
Him odszedł, a razem z nim głosy, które cię dręczyły. Wyjdźmy stąd.
No, zabił trzech strażników.
Co się dzieje? W głowie mi wiruje, jakbym wpadł w jakiś wir morski.
To głupie trochę. Ja w ogóle w tej grze tyle razy nie rozumiałem tych
Geralt, mówiłeś, że już po wszystkim.
Jest wycieńczony, z czasem jego umysł wróci do normy.
niektórych akcji. Totalnie bezsensowne są.
Co ja teraz zrobię?
Jeden tam łby leciały z powodu jakichś pierdół totalnych.
Jesteś skołowany, ale spokojnie to minie.
Czuję, jakby ktoś wyrwał coś ze mnie.
To normalne. Him był pasożytem, a one mocno zżywają się z ofiarą. Dlatego teraz czujesz pustkę. Ale bez obaw. Minie kilka dni, może tygodni i będziesz zdrów.
Dziękuję. Chyba. Bywajcie.
No i dobrze.
Lepiej go odprowadzę. Wygląda na trochę skołowanego.
Dobry pomysł, a potem? Co zamierzasz?
Zostanę tu jeszcze parę dni. Upewnię się, że z nim wszystko w porządku. A ty? Zostajesz na Spikeroog?
Jeszcze nie wiem, też muszę ochłonąć.
Yennefer na pewno się już niecierpliwi.
Jaka Yennefer?
Wydawało mi się, że ten temat mamy omówiony.
Jasne. Bywaj. Pomyślnych wiatrów i niech bogini czuwa nad tobą.
Wzajemnie. Bywaj.
O. Oni mają stare informacje jakieś, moi drodzy. Stare informacje. Dobra, ja zapisuję. To będzie taki krótszy akurat część, ale już nie dam rady, moi drodzy. Źle się czuję, muszę się położyć, muszę odpocząć. Tyle jeśli chodzi o Wiedźminka na dzisiaj. Zrobiliśmy zadanko. No.